Kamil, na co dzień, jak powiedziałem przed chwilką we wstępie, zajmujesz się prowadzeniem kanałów BiznesmenTV. Chciałbym pokrótce, żebyś przedstawił się, powiedział, kim jesteś, jakie jest twoje zaplecze biznesowe. Opowiadasz o tym, masz solidny background biznesowy, który pozwala wypowiadać się na tematy biznesowe.
Od 15 lat prowadzę swoje działalności gospodarcze. W sumie to nigdy w życiu nie pracowałem na etacie, już od początku kombinowałem, jak być na swoim, jak sobie robić coś dla siebie i tak po prostu przechodząc szczebel po szczeblu, po prostu zaczynając pracę od zakupu jednej ciężarówki, będąc kierowcą, później mechanikiem, zarządzając transportem, zatrudniając ludzi, będąc kierownikiem, menadżerem, dyrektorem, prezesem. Każdy szczebel kariery przeszedłem, wiem, jak się buduje skalę, jak się buduje firmy, jak się otwiera nowe firmy, jak się zarządza kilkoma firmami, jak mieć zespoły sprzedażowe, zakupowe, transportowe, jakiekolwiek. Wiem dokładnie od podszewki, jak wygląda biznes, z czym to się je i po prostu jak widzę takie kocopoły, które niektórzy ludzie mówią w internecie, że to jest, nie wiem, magia tego, że ty wstaniesz o 5 rano, pójdziesz na jogging, będziesz czytał 3 książki tygodniowo i z tego będziesz miał świetny biznes. Bogactwo bierze się z ciężkiej pracy, z tego, że trzeba wstawać szybciej jak inni, chodzić spać później jak inni i dopiero w pewnym momencie życia można tak odcinać kupony.